Kochani, przegląd Fedorskiej we wtorek 9 grudnia niesamowicie spóźniony. Miałam trudny dzień. Trudny w sensie takim siłowym, bo działo się wiele, ale bardzo obfity w interesujące tematy. Słuchajcie, dzisiaj w naszym tu Poznańskim Instytucie Zachodnim było takie seminarium zorganizowane na temat granicy i sytuacji na granicy. Fenomenalne. Na miejscu byli, czytam, pani Kępka bardzo dobrze wyszła, pani Alicja z Departamentu Bezpieczeństwa Narodowego. Bardzo, bardzo pozytywnie oceniam. Martin Kremer, konsul generalny RFN we Wrocławiu. No ten pan był niesamowity jeszcze w odpowiedzialnym Poznaniu coś na ten temat będziecie mogli się dowiedzieć. Tak, ten pan nie szczędził różnymi insynuacjami. Między innymi powiedział, że to, co się wydarzyło na granicy, to były pojedyncze jakieś niedopatrzenia i one zostały opublikowane najpierw w niemieckich mediach. A w takiej rozmowie za kuluarami zwróciłam uwagę, że nieprawda, że to akurat nie niemieckie media o tym pisały, tylko polskie, a właśnie to najgłośniejsze wydarzenie to z tym monitoringiem, jak nagrano niemiecką Bundespolizei, jak na terenie Polski wysadza rodzinę Afgańczyków. No to akurat był portal Chojna24, co było w sensie medialnym wielkim przeżyciem w Polsce. No to chichrał się, mówi, no ale trzeba było coś powiedzieć. <laughs> Nie, no niesamowite rzeczy. Bardzo, bardzo nieudany moment. Pani Ewa Szettler, nasza tu posłanka do Sejmu z ramienia Polski 2050, moim zdaniem umiarkowana w słowach, starała się bardzo. Pani ma bardzo miły głos, bo pierwszy raz słyszałam ją po prostu dłużej i muszę powiedzieć, że bardzo miło ją się słucha. Pani Ewo, proszę mówić więcej, <laughs> bo naprawdę ma pani śliczny głos. W sprawie konkretnie granicy, no nie była w stanie nic powiedzieć, ale moim zdaniem dobrze wypadła. Szymon Szynkowski vel Sęk przerósł sam siebie. Był bardzo konkretny, przedstawił dylemat i problem wydaleń z Niemiec do Polski polegających właśnie na tej formie Zurückweisung. To ta forma, którą ja się zajmuję, którą ja też, mi się zdaje, najbardziej zainteresowałam polską opinię publiczną, to jest to, że są jacyś ludzie, Niemcy mówią, że dzieje się to tylko w pasie przygranicznym 30-kilometrowym To znaczy już na terenie Niemiec, ale na szerokości 30 kilometrów, jeśli tam jest ktoś legitymowany i nie posiada koniecznych do pobytu w Niemczech dokumentów, jest on uznawany za osobę nielegalnie przebywającą w Niemczech i jest wydalany na drugą stronę granicy i to się dzieje wokół Niemiec ze wszystkimi sąsiadami. Tak, to są te słynne Zurückweisung. W zeszłym roku prawie że, bo przekroczyło się 9 tysięcy, sporo, prawie że dobijano do 10 tysięcy. Ja mam parę liczb z tego roku, bo udało mi się co nieco w Bundespolizei ustalić i mam taką liczbę, to jest wyrywkowa, ale spójrzcie na liczby. W zeszłym roku prawie że 10 tysięcy, niedużo brakowało, ale od 1 maja do 15 czerwca, bo tu jeszcze Bundespolizei udzieliła mi tej informacji, do Polski wydalono w formie Zurückweisung, to co przed chwilą przedstawiłam, 1087 osób. No i jak dzisiaj przyszłam na to seminarium, był tam też właśnie przedstawiciel Bundespolizei, wiceprezydent dyrekcji Policji Federalnej. I on już tak na wstępie, żeśmy trochę ze sobą porozmawiali, obiecał mi te liczby. No i rozmawialiśmy, on mówił, czy chodzi mi o nieuprawnione wjazdy. Ja mówię, nie, to mnie nie interesuje, mnie interesują tylko Zurückweisung, tylko Zurückweisung. Wiadomo, tam było wiele osób, rozmowa była tutaj taka troszeczkę poszarpana, ale moment po tym, jak powiedziałam, że interesują mnie tylko Zurückweisungen, miał taki skoroszyt ze sobą, pokazywał mi tabelkę. Od stycznia do września była tam liczba, znaczy 2025, to była liczba 4126 i porównawcza liczba zeszłego roku, gdzie było tam 8000. To się zgadza z moimi ustaleniami w zeszłym roku. Idealnie się to zgadza i dotyczy to pierwszych trzech kwartałów tego roku, tak? To znaczy, że od stycznia do końca września. To by się wszystko statystycznie zgadzało. Przypominam Wam jeszcze te ponad prawie że 1100 osób na przestrzeni 6 tygodni, w tym, bo zawsze sezon letni to jest ich zawsze więcej, no bo Niemcy ich wyłapują lepiej, bo jest długo jasno. Zawsze w tych miesiącach, gdzie jest jasno, gdzie widzą twarze, to więcej wyłapują migrantów. Więc tak to wygląda.
Ale jak już pan Richter siadał do panelu, to już przedstawiał tą liczbę 4126 jako liczbę osób, które nielegalnie wjechały, więc ja się spytałam, jaka jest liczba osób, które zostały wydalone w formie Zurückweisung? I musiał przyznać publicznie, że nie może tego powiedzieć. Wiceprezydent dyrekcji Bundespolizei nie może powiedzieć, <laughs> ilu wydalili do Polski w tym roku w formie Zurückweisungen. Tak, takie to są niebezpieczne liczby, wyobraźcie sobie, drodzy Państwo. Tak delikatne. A cały dzień gadali o tym, jakie jest wzajemne zaufanie strony polskiej i niemieckiej, jak cudownie na granicy ta współpraca. Pani Dolot, pani Małgorzata Dolot ze Straży Granicznej. A propos, także retorycznie bardzo silna osoba. Ona akurat ma dar mówienia, kochani. Tak, to jest osoba, która właściwie powinna być rzecznikiem na granicy, a nie pan Biskupik, który niegdyś na samą wiadomość, że ja się zbliżam, tak ciężko zachorował, że trafił do szpitala. Podobno na wiele tygodni. Na sam mój widok, nie wiem. Pani Dolat, nie? To jest, muszę powiedzieć z szacunkiem, silna kobieta. I ona miała ze sobą oczywiście liczby. Spytałam się o Zurückweisung, ona konkretnie odpowiedziała, że ze strony polskiej Straż Graniczna też robi jakby w lustrzanym odbiciu też te Zurückweisungen. Jest ich 317. 317 liczone do wczoraj. To znaczy od lipca, bo wtedy wprowadzono, do teraz 317. Miała liczby, wszystko było gotowe. I to jest pani z Nadodrzańskiego Oddziału Służby Granicznej. Ja myślę, że te 617 to jest jej odcinek. Pamiętajmy, że na północy tam jeszcze mamy też oddział morski, to jest Szczecin, więc tam jeszcze troszeczkę trzeba do tego dodać. Ale no, pan Richter naprawdę nie miał dzisiaj dobrego dnia i myślę, że Bundespolizei dzisiaj też nie jest ze swoich dokonań zadowolonych. Nie są zadowoleni, a ja myślę, że gdzieś ta liczba, która padła, te 4126, że tu się zbliżamy do końcowo. Staniemy na koniec roku gdzieś w połowie tego, co mieliśmy w zeszłym roku. Ja bym powiedziała, że końcowa liczba na koniec roku to będzie właśnie coś poniżej 5000.
4500, 4800, takie mniej więcej, to jest mój szacunek, mniej więcej o połowę. O połowę zmniejszyła się ta liczba wydaleń. Zawdzięczamy to z pewnością i tu bardzo dziękuję Ruch Obrony Granic. Dzisiaj był krytykowany, co oni tam nie mówili. <laughs> Nie, ale chłopaki, jesteście fantastyczni. Uratowaliście sytuację, to wy obroniliście tą granicę. Słuchajcie, na miejscu był też taki przedstawiciel z tam jakiejś organizacji samorządowej, on jakieś tam gminy z Gubina przedstawiał, tak, różne wypowiedzi miał, krytykował to, co widzi się w telewizji, tak? Te twarze, które podobno tutaj sieją coś, miał <laughs> mnie pewnie na myśli. No cóż, nie wiem, czy mnie poznał, ale chętnie dużo się wypowiadał, dziękował Niemcom, dziękował Niemcom, jakby mógł, to by jeszcze może ziemię pocałował, ale tak, zwrócił na to uwagę, że tak wiele osób z jego otoczenia i tak dalej pracuje w Niemczech, że są rodziny obu państw, prawda, obu narodowości i że tak wszyscy żyją fantastycznie w Gubinie ze sobą, a tu zobaczcie, tu ktoś szerzy taki niepokój. Tak? Psuje atmosferę. No, psuje atmosferę, a wszystko mogło być tak cudownie jak zawsze. Jak zawsze cudownie. Tak, jak zawsze cudownie. Fantastyczny był też moment, gdy pan Richter, właśnie ten pan z tymi wydaleniami, opowiadał o tym, że na jakimś koncercie teraz świątecznym będą nawet grali polskie kolendy. Bardzo mi miło, polskie kolendy są naprawdę przepiękne. Posłuchajcie, bo są cudowne, drodzy sąsiedzi, ale drodzy sąsiedzi, mimo całej sympatii i dobrej współpracy na wielu poziomach ze sobą, mówmy prawdę! Jak są liczby, mówmy o tych liczbach. Co nie gra w Zurueckweisung, trzeba to poruszać. Taki jest świat. Tylko prawda, a nie kombinacje. I drogi panie z Gubina, ja wiem, że tak dobrze wam przez te wszystkie lata, tak, tu pracowaliście, tu inwestycje, tu firmy, wszystko ładnie, pięknie, ale nastał nowy czas. To już nie są lata 90., już nie trzeba tak się nisko kłaniać. Można tą głowę podnieść. Pierś do przodu, drogi panie. No, życzę więcej odwagi.
I jesteśmy w naszym drugim temacie. Czy to odwaga, czy nie, ale z pewnością bardzo interesująca historia pewnego człowieka. To jest już człowiek wiekowy, chyba tak, 67 lat, no prawie 70. I ten człowiek, wiecie, przeszedł jakąś taką dziwną drogę. Jest osobą urodzoną we wschodnich Niemczech, też chyba z taką identyfikacją tego NRD. I on przeszedł na stronę rosyjską. To jest bardzo dziwne, bo on dzisiaj jest tą osobą, która szerzy rosyjską propagandę. I to jest bardzo dziwne, bo jest w ogóle reżyserem filmowym. Może od tego należy zacząć. Chyba rozumiecie i znacie, jeśli spojrzycie na historię filmu, jak bardzo jest to właśnie film, optyka, narracja, jak bardzo niegdyś produkcje filmowe pomogły propagandzie radzieckiej. Przecież znamy prawdziwych mistrzów, tak? Którzy katapultowali nawet Stalina do Berlina w odpowiednim momencie filmowo, <laughs> ale on fizycznie nigdy tam nie był. Są jakieś takie filmy, ujęcia, że nawet jakoś tak tutaj jak trzeba było, to i Stalina się tam z religią i tak dalej, jak trzeba było. No tak, ale ten pan Domke Schulz, Wilhelm Domke Schulz, bo tak ten pan się nazywa, bierze właśnie udział w produkcjach filmowych, występuje na festiwalach filmowych, między innymi na Krymie. No i ten pan ma światopogląd taki, jaki ma, po prostu prorosyjski. I jak uważa Die Welt, bo tu to jest artykuł z Die Welt, był on także tajnym współpracownikiem Stasi w Niemczech. To jest tu interesująco podane, to było w jego młodych latach, słuchajcie, to ile on miał wtedy lat, bo był młodziuteńki. Hans Schumann, tak, 29 do 30, no 5 lat współpracował, no to jest jednak długo, prawie 100 stronną taką notatkę tam ma, więc no Nieźle, nieźle tam kombinował. I tak jak się go ocenia w ramach tej jego no, aktywizacji, no to dobrze się spisał. Tak podobno jest taki komentarz. I on bardzo trzyma się tej narracji wschodnio-niemieckiej, tak? O tej przyjaźni rosyjskiej i że NATO atakuje, że zachodnie Niemcy zostały wychowane do propagandy antyrosyjskiej. Takie rzeczy są tu cały czas, takie narracje są tu aktywowane. On w międzyczasie pracował dla różnych mediów, między innymi także dla niemieckich publicznych mediów. Podejrzewam, że freelancer. To nie jest jakimś trudnym dokonaniem, właściwie każdy może tam zostać freelancerem. A propos za psie pieniądze, ale to nie jest nic szczególnego, tak? Tak mogło po prostu być. I teraz jest takie no, podejrzenie, że jego aktualne filmy tak 20-30 minutowe mogą być także finansowane przez Rosję. Tak się tu mówi. Trudno to określić, ale w tym artykule w Die Welt pokazywana jest taka droga człowieka ze wschodu Niemiec, który jakoby, no niby miał to miejsce w tych zachodnich Niemczech, ale nie całkiem, zachował sobie ten mental wschodnio-niemiecki i nie chciał się tego pozbyć. No i ten Domke Schulz wchodzi w różne relacje, jak widać, to też Die Welt to opisuje. Jest współwłaścicielem razem z Aleksandrem von Bismarck. <laughs> Aleksander von Bismarck, tak, to nazwisko, ja cię. Naprawdę jakiś skolagic, to jest jakaś daleka rodzina tego Bismarcka, tak, tamtego Bismarcka. Faktycznie. I oni razem założyli firmę. Założyli firmę Berlin 24/7. Tak, to jest jakiś taki portal, czy coś w rodzaju jakiegoś medium i oni tam też w jakiś sposób tam się produkują, ale na jakimś bardzo niskim poziomie, bo podobno klikalność tego medium jest bardzo niskie, no ale jakoś tak panowie działają.
No cóż, podobno optyka tego medium, może należy tam sobie spojrzeć. Berlin 24/7. Zobaczę sobie dzisiaj wieczorem, co panowie tam urządzają. I tam podobno też optyka jest taka prorosyjska i tacy ludzie trafiają do tej rosyjskiej propagandy antyzachodniej. Tak, to są te osoby, które kształtują, tłumaczą Rosjanom w formie właśnie czy to filmowej, czy też działając też jako niemieckojęzyczni na terenie Niemiec, przekazują i transportują antyzachodnią narrację. Tak to wygląda. Kierujemy się gdzieś indziej, bo bardzo, bardzo na wschód. To jest właściwie temat Szyszka u nas na kanale, ale jednak jest tam tyle kwestii niemieckich, że ja muszę to poruszyć, tym bardziej, że zostało to poruszone także wczoraj na konferencji prasowej niemieckiego rządu. Dopytywano, tak? No, co jest z tej wizyty w niedzielę wyleciał do Pekinu wreszcie. Wreszcie minister spraw zagranicznych Wadephul. Pamiętacie, jeszcze parę tygodni temu ta wizyta została skreślona, bo Chińczycy nie przedstawili mu żadnych rozmówców. Znaczy nie, na jego poziomie, tak? Więc poniżej poziomu. No ale poleciał. No i teraz to Szyszek dla Was tu przygotował. To jest bardzo interesujące, bo on powołuje się także na rosyjskie, przepraszam, na chińskie źródła. Niemcy mówią o jakichś mglistych postępach, że są rozmowy, są rozmowy. Wczoraj dopytywali niemieccy dziennikarze, no ale gdzie? Gdzie jest konkret? No, jak jest z dostawami chipów? No, jak jest z tymi pierwiastkami ziem rzadkich? Co wy macie? Jakie macie umowy? Wymigująco to było, była taka <laughs> mgła w temacie. A jakie informacje uzyskał Szyszek? Że postęp jest, ale mały. Mały. I on tu też sięga właśnie też taka relacja z Die Welt, że postęp jest za mały na to, jak bardzo Niemcy się angażują. Tak? Jeszcze niedawno Lars Klingbeil, który poleciał także do Chin. Niemcy są bardzo w to wszystko zaangażowani, ale mało przepływa na zewnątrz z tego, co oni robią. Mało jest komunikacji na ten temat rzeczywistych. Cały czas tylko się mówi o jakichś tam rozmowach. Rzecznicy niemieckiego rządu wczoraj zwracali uwagę na to, że jest to przecież wielki kraj, tam wiele rzeczy jest administracyjnych do załatwienia, to jest taki wielki temat, że te praktyczne rzeczy trzeba uzgodnić. <laughs> <laughs> Czy to naprawdę tak jest? Trudno powiedzieć. Chiny mogą też wykorzystywać ten moment, aby ciut grać wyżej niż obecnie by stan rzeczywisty na to wskazywał, bo to nie jest tak, jakby ten kraj nie miał pełno problemów, bo mają coraz większe napięcia z Japonią, pewnie to już słyszeliście. I szykuje im się kolejny już kryzys na rynku nieruchomości, pustostany. Ich odwieczny problem, bańki na rynkach nieruchomości. Wiemy, oni sobie z tamtymi jakoś tam poradzili, ale to były tylko takie środki zapobiegawcze. Tak? Na moment, na moment. To nie było zlikwidowanie problemu. No i podobnie jak to, co przecież krytykowano w USA, kierując się do Europy, no tragiczna demografia. To w Chiny tak samo przecież uderza jak w Europę, czy nawet nie więcej przez tą politykę jednego dziecka. To się teraz to wychodzi na jaw, jakie to było trudne. No cóż, niemiecki minister spraw zagranicznych z pustymi rękoma wraca do Berlina. Trochę musi przyznać, że nic, nic a nic, a tyle Niemcy czasu i inwencji inwestują w to wszystko. Jako najlepszy, najbardziej skuteczny minister w rządzie Merza uważany jest teraz Aleksander Dobrindt, gdzie jesteśmy z powrotem w temacie tej migracji. Wokół całej tej tematyki właściwie od samego początku jest cicho. Jest cicho na linii niemiecko-czeskiej. A Czesi, podobnie jak Polska, moim zdaniem w przełożeniu na mieszkańców mają jeszcze gorszą sytuację od nas. I tam nie powstało takie coś jak inicjatywa ruchu obrony granic. I oni dźwigają jeszcze większy ciężar. Dlatego trzeba obserwować tą relację. Jak wiemy, Babisz przekaże gdzieś tam te swoje udziały w firmach. Trochę to takie dziwne jest, bo przekaże to prawdopodobnie pod jakiś zarząd, jakiegoś zarządcy. Troszeczkę niejasne, ale to są oczekiwania czeskiego prezydenta, takie warunki, które postawiono Babiszowi, aby mógł zostać szefem rządu. I tak czytam, że te warunki spełnia. No i oni absolutnie w kontekście paktu migracyjnego są na nie, nie dla relokacji, nie dla płacenia za migrantów, których nie będą przyjmować, ani też tutaj w kontekście Zielonego Ładu też są na nie. To jest to, co słyszymy od tych partii, które stworzą prawdopodobnie nowy rząd teraz po wyborach, ale to nie wszystko. MDR, Mitteldeutscher Rundfunk, serwuje nam coś niesamowitego na święta. Żółtaczkę na czeskich jarmarkach. Tak, tam jest jakaś epidemia infekcji żółtaczki typu A. Żółtaczka typu A, tutaj właśnie przez właściwie wszystko, dotyk, chuchanie i tak dalej się przenosi i na takich jarmarkach roznosi się szczególnie często. Widzicie, i tu te jarmarki czeskie są bardzo narażone. Mowa jest już o tysiącach chorych, którzy w okoliczności tych jarmarków się tam zarazili tym świństwem i urzędy zdrowia są no, tu bardzo alarmistyczne, wydają informacje. Natomiast ci, którzy tam pracują na tych jarmarkach, mówią: nie bądźcie spokojni, drodzy Niemcy, przecież my rękawiczki nosimy, wszystko dezynfekujemy na stołach i nie bójcie się, wszystko będzie dobrze. Ja jeszcze raz tu powtarzam, że 3000 przypadków żółtaczki typu A to jest 20 razy tyle chorych, co w zeszłym roku. Słuchajcie, co to za epidemia tej żółtaczki? Co się dzieje? Czy to też jeszcze nas czeka? O co tu chodzi? I mowa jest o tym, że to jeszcze nie koniec, że to jest dopiero początek, a problemem stali się bezdomni i niestety tragedia, bo narkomanie, że oni są nosicielami i no, takie są wyniki. Właściwie nie zagraża ta choroba najczęściej życiu, ale jednak osoby, które są starsze lub mają już inne ciężkie choroby, no to znoszą to wszystko gorzej. Ostatnia taka fala epidemii żółtaczki typu A na Czechach miała miejsce w 1979 i <laughs> fajna wskazówka, Mitteldeutscher Rundfunk mówi nam, że najlepiej jest myć ręce. Skąd my to znamy?
I mowa jest też o tym, że jest za mało szczepionek, bo wiecie, faktycznie przeciw typowi hepatitis właśnie, znaczy żółtaczki typu A jest szczepioneczka, ale jej jest za mało. Czechy mają za mało tego do dyspozycji i prawdopodobnie jest ściągane z innych krajów i na przestrzeni grudnia będą chcieli sobie z tym poradzić. Dostarczone będą dodatkowe dawki właśnie tu szczepionki. A poza tym, proszę bardzo, konsekwente Hygiene. Tak nam radzi Mitteldeutscher Rundfunk. Nie musisz się przejmować, keine Sorgen, gdy konsekwentnie myjesz łapki. <laughs> Bombowe, prawda? Do jutra. Żegnam Was, pozdrawiam serdecznie.